Witajcie! Przyimek of jest jednym z dwóch najważniejszych przyimków angielskich, a jednocześnie trzecim najczęściej używanym słówkiem. Rozumiecie więc, jak ważne jest, żeby dobrze znać jego znaczenia i umieć skutecznie się nim posługiwać. Generalnie of wykorzystywane jest do tworzenia dopełniacza w takich kontekstach jak jeden. Wyrażanie przynależności. The capital of Poland. Stolica kogo czego? Polski. The color of the house. Kolor kogo czego? Domu. dwa. Zawieranie się w czymś. A bottle of water. Butelka wody. A handful of raisins. Garść rodzynek. I trzy. Składanie się z czegoś, bycie częścią czegoś. The top of the page. Góra strony. A dessert consisting of fruit and cream. Deser składający się z owoców i śmietany. Więcej o dopełniaczu dowiesz się z tej lekcji. Of stosowane jest również w odniesieniu do pewnych cech lub właściwości. A man of great intelligence. Człowiek o wielkim intelekcie. A city of rich history. Miasto o bogatej historii. Przyimek of wykorzystywany jest także do określania przyczyny. I'm tired of studying. Jestem zmęczony nauką. He died of a heart attack. Zmarł na zawał serca. Of wykorzystujemy również do mówienia o liczbach. A boy of six. Sześcioletni chłopiec. Choć w mowie potocznej częściej a six-year-old boy. A decrease of ten percent. Spadek o dziesięć procent. Na koniec kawałek ciasta, czyli a piece of cake, które przenośnie w języku angielskim oznacza bułka z masłem, czy jakoś tak. W każdym razie coś bardzo prostego. Cały cykl krótkich filmów pod tytułem sto najważniejszych słówek znajdziesz tutaj. A jeśli chcesz je wszystkie szybko opanować, sięgnij po mojego e-booka. Szczegóły w opisie. Gratuluję zacięcia i życzę Wam samych sukcesów. Ściskam. Pa!